Plagi. Niecodzienny spektakl Bielskiego Teatru Tańca Szofar, który działa przy Fundacji Drachma. Na tej scenie w Bielskim Centrum Kultury Plagi zostały wystawione 4 razy i zgromadziły blisko 2000 osób. Uważamy, że ten spektakl powinno obejrzeć jeszcze więcej osób, ponieważ jest wspaniały, cenny. Dlatego chcielibyśmy wydać płytę. W tym celu założyliśmy konto na stronie zrzutka.pl, gdzie i Ty możesz dołożyć swoją cegiełkę.